Siema, siema, tutaj Rychu, witam Was w pierwszym odcinku z miniserii na kanale. To będzie taka miniseria pokazująca się dosyć nieregularnie, gdzie zaprezentuję Wam kilka podstawowych, albo i trochę mniej podstawowych, a bardziej zaawansowanych baz, schronień, jakie możecie zbudować sobie w grze Subnautica. Ja już przeszedłem Subnautikę kilka razy, więc no, mam spore doświadczenie w budowaniu takich nawet i większych konstrukcji. Tutaj mamy pierwszą bazę. Pierwsza baza znajduje się na pograniczu bezpiecznych płycizn i lasu wodorostów. Jesteśmy tutaj w stosunku do Aurory. Możecie sobie zobaczyć, tu jest Aurora. My się zanurzamy, odwracamy się plecami do Aurory i jesteśmy tutaj. A teraz ruszajmy na szybkie zwiedzanie naszej bazy. To jest tylko jedna z pierwszych w kolejnych odcinkach, które już wkrótce pokażę Wam kolejne.
Welcome aboard, Captain.
Pierwsze co, to oczywiście główny hol wejściowy. Jest to po prostu miejsce, gdzie posadziłem trochę roślin, żeby to jakoś sensownie wyglądało. Wchodzimy na dół. Bioreaktor jako główne źródło zasilania bazy, a także stacja uzdatniania wody, która cały czas produkuje nam czystą wodę oraz sól, które są niezbędne do produkcji jedzenia. Dodatkowym źródłem zasilania poza bioreaktorem jest 20 paneli fotowoltaicznych, które znajdują się na dachach stacji dokujących. Idziemy dalej. Poniżej mamy dolny ogród, który zapewnia nam wystarczająco dużo drzew bulwowych, aby nasza postać zawsze była odpowiednio nawodniona. Powyżej mamy górny ogród, który dzięki drzewom latarniowca daje nam wystarczająco duże zapasy jedzenia, abyśmy mogli sobie spokojnie żyć i nie musieć się ruszać z tejże bazy. Nad nami mamy też piękny, przeszklony sufit, który umożliwia nam podziwianie, a także daje nam dostęp do światła słonecznego. Ruszamy dalej. Zewnętrzny ogród, w którym możemy sobie hodować różne rośliny, które są nam wymagane do naszych bardziej złożonych jakichś ekspedycji i pomysłów. Jeżeli na przykład będziemy chcieli na jakąś dłuższą ekspedycję wyruszyć, mamy jakiś pomysł, no to wtedy stąd możemy sobie wziąć zasoby. Ruszamy dalej. Stacja dokująca Seamotha. Oczywiście bardzo fajnie przeszklona, żeby zawsze można oglądać, co też tam się może dziać. Tutaj widzimy też głębsze rejony Subnautiki, ponieważ my jesteśmy ledwo 30 metrów pod wodą. Tutaj są już dużo głębsze rejony, około 100 metrów pod wodą. Oczywiście stacja dokowania, stacja ulepszania. Idziemy dalej.
Tutaj mamy warsztat naszej bazy i stanowisko modyfikacyjne, jakiś sprzęt laboratoryjny, radio, apteczka. Apteczka zawsze się przydaje, ładowarki do baterii, do ogniw, fabrykator i podstawowa rzecz, czyli ekspres do kawy. Ponieważ wiecie, no, zostać na obcej planecie bez ekspresu do kawy to raczej kiepska sytuacja. Mamy też tutaj jakąś półeczkę, kosz. Kosz jest ważną rzeczą, ponieważ często zdarza mi się wyprodukować coś, czego potem okazuje się, że tak naprawdę nie potrzebuję. Ruszamy dalej. Stacja ma dodatkowe oświetlenie, któremu można zobaczyć ewentualnie jakieś zagrożenie, które mogłoby się snuć mi tutaj w pobliżu bazy, gdybym chciał z niej wyjść. Poniżej pod warsztatem mamy główny magazyn zasobów. Każda szafka to jest mniej więcej każdy z głównych zasobów. Nie wszystkie zasoby tutaj są, bo nie wszystkie są potrzebne w takich ilościach. Ruszamy dalej. Dalej mamy drugą stację dokującą i tutaj mamy kombinezon Prawn. W tym momencie jest on skonfigurowany pod dwa ramiona wiertnicze do operacji górniczych, żeby móc dostarczać nam zasoby. Tutaj mamy kolejne okno. Akurat mamy noc, dlatego niewiele widzimy. Tutaj widzimy, czy tutaj pływa stalker? Możliwe, że pływa tu stalker. Te okna jednak to jest dobra rzecz. Dzięki temu widzimy ewentualne zagrożenia. Elementy dekoracji, wiadomo, tu mamy na przykład Natural Selection 2, czyli plakat z gry, innej gry twórców Subnautiki. Zanim tutaj wstanie słońce, to też trochę nie. Ruszamy dalej do kolejnej części. Kolejna część to ogromne dwupoziomowe akwarium. Tutaj mamy komin hydrotermalny. W środku natomiast mamy akwarium, w którym w bezpiecznych warunkach kontrolowanych pływają sobie dwa przytulaski, a także inne ryby, które możemy znaleźć właśnie na bezpiecznych płyciznach. Bardzo przyjemne akwarium. To akwarium również posiada przeszklony sufit, dzięki czemu jesteśmy w stanie również cieszyć się tutaj światłem słonecznym. Idziemy dalej, ponieważ teraz wracamy do głównego holu, ale musimy przejść jeszcze na górę, ponieważ na górze znajduje się pomieszczenie mieszkalne. Podwójne łóżko, jakieś gadżety wyciągnięte z wraku Aurory, akwarium musi być, w tym dwa łypacze, które roznoszą nam już enzym od Lewiatana Cesarskiego, dlatego tutaj za nimi takie gwiazdki czasami możecie zobaczyć.
Oczywiście model Aurory wytaszczony z jej wraku, tak jak i plakat promujący Aurorę. Tutaj również mamy przeszklony sufit, abyśmy się mogli cieszyć naszym światłem dziennym. Oczywiście fotel dowódcy, na którym niestety na razie nie mogę usiąść, ponieważ postawiłem go za blisko. I to tyle. Mam nadzieję, że baza Wam się podobała. Zbudowanie jej zajęło mi około 10 godzin gry, wliczając w to czas potrzebny do eksploracji Aurory i szukanie innych wraków z częściami. W kolejnym odcinku, który za jakiś czas na kanale, pokażę Wam bazę Tranquility, którą zbudowałem, a której tu nie widzicie, bo jest wyłączony znacznik, ale zbudowałem ją w przejściu pomiędzy aktywną i nieaktywną strefą lawową. Tamta baza jest mniejsza, znacznie mniejsza, to jest mniej więcej połowa rozmiaru tej bazy, ale jest w dosyć ciekawym miejscu, tak więc oczekujcie i widzimy się już w następnym odcinku. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.